Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Wawrzyn i zapraszam was do, wydaje mi się, chyba pojedynczego odcinka z gry Haunted Memories, która jest dostępna na Steamie za darmo w fazie Early Access, czyli wczesnego dostępu. Wiem, że jest tutaj bodajże epizod pierwszy tylko dostępny, pewnie inne epizody będą dostępne już potem za pieniądze. Jednakże wszyscy dobrze wiecie, jakim ja jestem fanem gier strasznych, gier horrorowych. Dlatego też postanowiłem nagrać to dla was, dlatego że wydaje mi się, przynajmniej po trailerze, że może to być dosyć straszna gra, jeżeli jest darmowa, to czemu by tego nie sprawdzić. Zagrajmy na normalu, chociaż nie wiem do końca w ogóle, jak wygląda gameplay z tej gry, bo nic nie sprawdzałem, nic nie patrzyłem, także dla mnie to będzie również taka tajemnica jak i dla was. Nie wiem, czy to nie będzie coś na zasadzie Slendera może. Takie mam wrażenie, że to może by coś być w tym klimacie. O mój Boże, jak to się nagle jakoś tak... Wydawało mi się, że chyba tak jakoś tak klatkuje trochę ta gra, ale wydaje mi się, że ona chyba ma taki urok, że w niewielu klatkach funkcjonuje. No i zobaczymy, zobaczymy. Nie wiem, czy to będzie jeszcze odcinek z serii Ile wytrzymam, czy będzie to jako pełnoprawny odcinek pełnej serii, w zależności od tego, czy postanowię wyjść z tej gry, bo się popłaczę ze strachu, czy też nie. Ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Dobra, i nagle zaczęła działać płynniej ta gra. W ogóle koleś ma ręce troszeczkę jak zombie. Czy ja coś mogę zrobić? Nie. Ale ręce mu wiszą tak, powiedziałbym, dosyć ponuro. Generalnie gra prezentuje się tak, powiedzmy, średnio na jeża. Klimat może i jest, ale grafika i tekstury są słabe. Muszę się czymś zająć moje myśli. Po to, żeby nie myśleć o tym, że za chwilę coś wyskoczy i mnie zje. Jest to jakiś samochód. Phew, somebody should be near. Dobra, weźmy mapę, weźmy latarkę. Radyjko sobie przygrywa. Co my tutaj jeszcze mamy? Czy możemy coś wziąć? Możemy wziąć te... No, o, weź się. Chłopie. Do czego służy maszyna? Jest, okej, aha, czyli maszyny do pisania służą nam do zapisywania gry. Czy te przedmioty, które mam w ekwipunku, mogę ich jakoś używać w jakikolwiek sposób? Aha, mogę ich używać w ten sposób. Project Hound. Okej. You are all aware of the adaptation process is the most important process during our cost pacification, bla bla bla. Nie wiem do końca, o co chodzi, nie wiem, jak zmieniać sobie rzeczy, które wybieram. Pewnie E. Ok, mamy latarę.
Czuję się już troszeczkę bezpieczniej. Chociaż i tak nie podoba mi się to, co się tutaj dzieje. What the fuck? Co to było? Co to było? Gdzie to jest? <laughs> Okej. Dobra, mamy ślady krwi. To zawsze dobrze wróży. Co nam pokazuje ta mapa? Ta mapa nam pokazuje to, co widzieliśmy wcześniej. Better turn the generator on. Dobra, czyli najpierw musimy włączyć generator. I generator jest, jak widzimy, musimy iść w lewo, potem skręcić w prawo i iść prosto. Dobra. W takim razie tam się udamy. Chociaż nie wiem, czy to jest dobry pomysł, nie wiem, czy ja chcę tam iść. Mamy kolejny samochód. Chociaż nie wiem, czy włączenie generatora to będzie taki wyśmienity pomysł. Spójrzmy szybko na mapę, czy dobrze idę. Nie, źle idę. Czyli muszę iść tędy. Ja będę się sugerował tym, co mi proponują twórcy gry. Hello? To jest jakaś chatka. Jesteśmy blisko tego generatora, powiedzcie mi, że jesteśmy blisko. <laughs> Ja już nie chcę. Okej, dobra, biegnijmy tutaj. Jak odpalimy generator, to pewnie stanie się coś bardzo, bardzo, bardzo złego. Trochę się tego boję. O, błyskawicy. Ten potwór wyglądał jak taki profesor Octopus ze Spidermana. Miał dużo rąk. Okej, to wygląda na miejsce, gdzie jest generator. Czy ja mogę tutaj wejść? Nie mogę tutaj wejść w żaden sposób. Co się nagle pojawiło, że press E to open? The fuck? A, okej, jednak możemy tutaj wejść. Co to jest? Puszki. Ciekawe, co dają puszki. Odpalmy generator. Aha, nie ma paliwa. Czyli musimy znaleźć paliwko. No to super. What the fuck? Tam coś było? Czy tam coś było? Czy mi się tylko wydawało? Tak, wydaje mi się, że to jest chyba jedna z tych gier slenderowatych. Nieco, które zmuszają mnie do tego, że muszę znaleźć ileś tam przedmiotów, ten potwór będzie się pojawiał co jakiś czas.
Oddech tego kolesia mnie po prostu zaczyna nieco denerwować pod tym względem, że czuję się, jakby ktoś mi oddychał prosto w ucho albo prosto na kark. Co wcale nie jest przyjemnym uczuciem, wierzcie mi. Wyobraźcie sobie, że słuchacie sobie teraz tego na słuchawkach i takie... Czy tam coś jest? Czy tam coś jest, szanowny panie? Nie? Chyba nic tam nie ma. Przynajmniej tak mi się wydaje. Dobra, na razie jest tak dosyć luźno. Atmosfera jest dosyć mroczna. Ale wszystko się może pewnie za chwilę zmienić. Dobra, podejdźmy może do tego samochodu. I zobaczmy, czy coś tutaj znajdziemy przy tym samochodzie. Chyba mimo wszystko nic nie znajdziemy. Dobra. To idźmy w górę. Zobaczymy, co znajdziemy u góry. Czy znajdziemy jakąś jeszcze inną maszynę do pisania, dzięki której w jakikolwiek sposób uda nam się zapisać grę, co byłoby bardzo przyjemne. A nasza postać... Fajne jest to, że ta postać w ogóle skacze tak do przodu, jak prawdziwy człowiek by mniej więcej starał się skoczyć. Okej, nie podoba mi się to, jak wąski jest ten korytarz. Nie budzi to mojego zaufania. Jeżeli miałoby być to miejsce, któremu miałbym zaufać, ewidentnie nie wpisałbym go na jedno z pierwszych miejsc. Okej, mamy tutaj płotek, mamy tutaj jakieś roślinki. Gdzie my jesteśmy? Jesteśmy na zakręcie. Dobra, czyli musimy iść dalej. I spróbować coś znaleźć. Dobra, spróbujmy znaleźć tam paliwo. Gdzie ono jest, na miłość boską? Pewnie na samym końcu tej drogi, która mnie doprowadzi do jakiegoś strasznego miejsca, gdzie będzie czekał na mnie ten potwór z mackami. I pewnie spełnią się teraz wszystkie fantazje widzów moich, którzy oglądają japońskie porno z ośmiornicami. Postać, którą steruję, zostanie zgwałcona przez ośmiornicopodobnego potwora. O tak. O tak, wejście na górę. Coś, co kocham. Tutaj nie ma śladów krwi. Dobra, tu jest jakieś zejście. Ale zastanawiam się, czy nie wejść jednak mimo wszystko na górę. Wejdziemy na górę. Jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. Wejście na górę zawsze jest spoko. Podziwiamy widoczki, zobaczymy, co tutaj znajdziemy. Może na górze będzie jakiś fajny kolega. O, fuck. Myszka mi na chwilę zwariowała. Może na górze będzie jakiś fajny koleżka, który będzie chciał z nami porozmawiać, będzie chciał się z nami pobawić w berka. Ja to zawsze przyjmę. Zabawa w berka jest zawsze spoko. Powrócą czasy dzieciństwa. Teraz jestem zbyt leniwy i zbyt gruby na to, żeby się bawić w berka samemu. Bym wypluł płuca.
Więc mogę się przynajmniej pobawić w berka z jakąś inną postacią tutaj w grze. Yeah! Gry bawią i uczą. Okej. Daleko jeszcze? No to daleko czy nie? Chyba wydaje mi się, że jak będę starał się zejść stąd, to może mimo wszystko wam wytnę ten fragment, bo schodzenie stąd będzie dosyć długie, tak coś czuję. Wow, i tak wchodzimy i wchodzimy. Czy ta wieża prowadzi mnie aż do księżyca? To jest moje pytanie. Czy na świecie są takie wieże, które doprowadzą mnie prosto do księżyca? Wow. Nie potrafię chodzić po schodach, bo wpadam na ściany. O, jesteśmy prawie u szczytu. No i teraz wielka tajemnica. Czy coś tutaj będzie na mnie czekało? Kanapa! Kanapa i miejsce do zapisu. Jakiś achievement dostaliśmy. Okej, w takim razie zapiszmy tutaj. Okej, co tutaj znajdziemy? Note 3. Installation coś tam. The guards have found a small group of local media reporters snooping around. I have ordered them captured and to be prepared for adaptation. Should and be prepared for adaptation should prove useful. I insist all unauthorized guests are dealt with the same punishment from now on. Super! Czy jak stąd zeskoczę, to się zabiję? Czy ja w ogóle mogę stąd zeskoczyć? O, mogę. Dobra, w takim razie schodzimy na dół. O. Co to było? Co to było? Dobra, wiemy, że jakichś reporterów chcieli złapać i przygotować ich do jakiejś adaptacji. Ciekawe, czy filmu, czy czego. Nie wiem, czy moja latarka przestała działać? Mam wrażenie, że moja latarka przestała działać. I wcale mi się to nie podoba. Chyba że ta latarka po prostu nie działa na wysokościach. Dlatego, że tu jest względnie jasno. Byłoby spoko, jakby faktycznie tak to by działało. Jeżeli latarka moja przestała działać, to wtedy będę lekko niepocieszony. No dobra, jesteśmy coraz niżej, coraz niżej, coraz niżej. W ogóle fajnie, że komuś się chciało budować taką wysoką wieżę. Ale obstawiam, że mackopodobne, ośmiornicopodobne potwory lubią budować sobie coś w wolnym czasie. To jest taki Minecraft dla nich. A ten postanowił wybudować po prostu wysoką wieżę i postawić na górze kanapę, na której sobie siada wieczorami i pije piwko. Razem ze swoimi zmolestowanymi ofiarami.
Dobra, jesteśmy już prawie na dole. Ciekawe, czy na samym dole schodów czeka na mnie ten potwór. Bo jeżeli tak, to super. Dobra, na szczęście nie czeka i latarka wydaje mi się, że faktycznie przestała działać. Przynajmniej takie mam wrażenie. Czy ja mogę stąd skoczyć? Mogę, ale pewnie się zabiję. Mogę, cóż za urocze miejsce. To na pewno był jakiś park rozrywki. O, coś tutaj mamy. Nie wiem, czy to są baterie. Tak, to są bateryjki do mojej latary. I czy ja je mogę... Aha, tutaj pokazuję, co ja mogę wybrać. R6 Batteries. Okej, czy ja coś mogę zrobić z tymi bateryjkami? Bo nie bardzo wiem, szczerze powiedziawszy, czy ja mogę coś z nimi zrobić, w jakikolwiek sposób je wrzucić sobie do... E. Nie, widzę bateryjki. Chyba nie banglają. No, bateryjki. Staram się z wami coś zrobić. Coś się pojawiło, ja nawet nie chcę wiedzieć co. What the fuck? O mój Boże. Tak, widzę, że ta gra jest bardzo slenderowa. I tak czuję, że jej nie skończę. <laughs> Więc nawet nie macie co prosić. Zobaczymy po prostu, ile uda mi się jej przejść. Czy znajdę jakieś paliwo? Cokolwiek, co mi się przyda? Czy raczej niezbyt? A, znajdę siekierę. Widzę go, widzę go, widzę go. Nie chcę na niego patrzeć. Wybiorę siekierę i po prostu go zarżnę. A, już go nie ma. O, <clears throat> cóż za przyjemna. Okej, możemy bić siekierą teraz. Więc pewnie tą siekierą może uda mi się rozwalić. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Nawet nie chcę wiedzieć. Pewnie był gdzieś po lewej stronie mojej. Ale ja po prostu teraz przez niego będę się mógł przerżnąć tą siekierą. Po prostu do niego podejdę i mu zrobię a! I bam! I to właśnie zrobiłem wszystkim potworom, które stanęły mi na drodze. A! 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 Fuck, jakie to jest brzydkie.
Okej. <laughs> Już mnie ciarki przeszły, fuck. Okej, ale widzę, że to jest taki slenderowaty typ gry, która ma gdzieś jakąś tam fabułę zarysowaną. Generalnie trzeba znaleźć pewnie paliwo. Raczej nie będę w to grał już więcej. Dlatego, że po prostu taka gra wydaje mi się dosyć nudna na nagrywanie, ale jest to dla was jakiś tam temat do przemyślenia. O mój Boże, aż się zapowietrzyłem. Generalnie wydaje mi się, że chyba jednak mimo wszystko ta gra nie jest tak straszna jak Slender i nie zrobiła na mnie też takiego wrażenia jak Slender. Więc umówmy się, że to będzie taki jednorazowy odcinek, który raczej nie będzie miał kontynuacji. Zachęcam was do lajkowania bądź też dislajkowania. Jeżeli chcecie więcej jakichś takich horrorowych gier, to mam przygotowaną jeszcze jedną na dysku, ale dajcie mi znać w komentarzach, czy chcecie taką gierkę zobaczyć. Jeżeli tak, to postaram się ją dla was nagrać jak najszybciej to będzie możliwe. Jeżeli nie, to również napiszcie czemu nie. I tyle. To by było na tyle z mojej strony. Jeszcze raz zachęcam was do lajkowania bądź też dislajkowania tego filmu i zachęcam was do komentowania. Do usłyszenia wszystkim. Na razie.